Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj przejedziemy się bolidem Alfy Romeo z Cady. Pytaliście, pytaliście, no i jest. Na początek mały bolid, a skoro na początek mały, to możecie się spodziewać i dużego, bo też się przemogłem. Kupiłem ten bolid za 80 zł na stronie polskiego dystrybutora humbi.pl i dowiedziałem się, że rzeczywiście tam możecie na pewno kupić sprawdzone zestawy od Cady. Nie są one co prawda tam najtańsze, bo widziałem, że były niższe ceny w sieci, no ale to tyle się dowiedziałem. A sam bolid prezentuje się następująco. Mamy tutaj chyba 271 elementów, tak dokładnie. No i nie mamy minifigurki, nie wiem, co tutaj jest naklejką, co nadrukiem. To będzie dla mnie pewnego rodzaju zaskoczenie. Obawiam się, że raczej negatywne, ale też chciałem zobaczyć, jak po prostu ten bolid od Cady się prezentuje i mam nadzieję, że będzie przyzwoicie. Mam nadzieję, że też pod kątem kształtów, bryły i tak dalej będzie naprawdę całkiem w porządku. No i mam nadzieję, że spełniłem Wasze oczekiwania, bo naprawdę o ten bolid i o ten większy dostałem masę pytań i na YouTubie, i na Instagramie, więc jeśli macie jakieś klockowe życzenia, to piszcie, postaram się w miarę możliwości je spełniać. Oczywiście o ile te modele też będą mnie interesowały i będą mnie ciekawiły, ale w przypadku bolidów F1 tak jest. No to co, idziemy otwierać pudło. Pokazywałem Wam kiedyś taki mały zestaw z kwiatkami do składania z Cady i to był chyba jedyny niewielki zestaw od tego producenta, ale to jest, powiedziałbym, taki pełnowartościowy mały zestaw, bo tamten to był taki trochę dziwny odpał, mam wrażenie, w ich ofercie, a tutaj rzeczywiście mogę w końcu sobie poobcować z niewielkim modelem od Cady, bo zazwyczaj pokazywałem Wam te takie naprawdę molochy. Tak to wygląda z drugiej strony. Mamy porównanie tego klockowego bolidu do oryginału. Mamy tutaj też nieco inne ujęcie. No i szczerze mówiąc, trochę to mi pachnie takimi właśnie kształtami w stylu Speed Champions, ale jak sobie patrzę na to, jak jest zbudowana podłoga, to wygląda to też kompletnie inaczej. Nacinam w takim razie plombę i wyciągniemy sobie zawartość w pudełku. Rzeczywiście wygląda tak bardzo premium. Tutaj mamy jeszcze hologram, więc wszystko jest zrobione tak naprawdę na poważnie. No i przyjrzyjmy się zawartości. O, to jest w ogóle fajna sprawa, bo zwróćcie uwagę na to, jak prezentują się narzędzia, które są wmontowane w ramkę. I mamy tutaj na przykład wałek do malowania. Mamy też jakiś taki toporek. Ok.
Jest i druga ramka z dokładnie takimi samymi akcesoriami. Tutaj zostały spakowane opony, nie ma slików, no niech będzie, że to są deszczówki. A co mamy tutaj? A tutaj jest informacja, instrukcja. Aha, dobra, to jest po prostu chyba jakaś taka standardowa ulotka na polski rynek odnośnie tego, że możemy też mieć elementy z elektroniką, z bateriami i tak dalej. Separator, bardzo niestandardowy. I instrukcja. Okładka wygląda bardzo ładnie. To wygląda bardzo nieładnie, ale zaraz będziemy się przyglądać tym naklejkom. Ok, czyli tutaj mamy same naklejki, tutaj nic nieoklejonego nie ma. I teraz tak, co do naklejek, to są aż 3 arkusze, jest tego sporo. Wszystkie są na tym takim transparentnym tworzywie, ale tutaj nie ma tych elementów przezroczystych, bo nawet z tego co widzę, choć może i te logówki Orlenu nie są białe, no to zobaczymy już w trakcie. Nie, chyba są białe, to jest po prostu takie białe tworzywo, to nie jest transparentne. Tutaj również. Jakościowo wyglądają w porządku, a tylko to mnie martwi, bo jednak naklejki na opony, ajajaj, o tyle o ile te kołpaki, które sobie będziemy wtykać w felgi, to mi nie przeszkadza, że to jest oklejone, to już niestety te naklejki na opony są problematyczne, bo zakładam, że to po prostu będzie się bardzo, bardzo szybko zużywać. No ale dobra, idę poskładać i zaraz do Was wrócę. Zacznę może od rzeczy złych, bo tych dobrych jest zdecydowanie więcej. Do poprawienia naklejki. One nie są dopasowane tak idealnie, to znaczy w niektórych mamy mniejszy, w innych większy margines, ale trafiła mi się jedna naklejka, która jest po prostu większa niż element, na który była dopasowany. Oczywiście można sobie to dociąć, ale jest to coś irytującego. Na ogromny plus ta plakietka informacyjna, bo nie dość, że jest nadrukowana, to ma też wytłoczenie. Pokażę Wam to też za chwilę. No a co do samego samochodu, podoba mi się, jest naprawdę w porządku, ale jeszcze wrócę do naklejek. Te naklejki na oponach to jest naprawdę przekleństwo. Ależ mnie one irytowały i nie wyglądają dobrze. Trzeba by je było wygrzać pewnie suszarką do włosów, żeby one jakoś tak lepiej przylegały. No, to koniec narzekania, możemy sobie pooglądać model. Załatwmy to od razu. Pewnie jesteście ciekawi, jak to wygląda w kwestii wymiarów. No tutaj mam tego McLarena z Lego, który pojawił się niedawno, no i możecie zobaczyć, że jest krótszy, jest też po prostu mniejszy, to jest kompletnie inna skala, więc jeśli ustawicie je obok siebie, one nie będą wyglądały jak samochody z jednej serii. W sensie nie chodzi mi o serię wyścigową naturalnie, tylko o jedną serię zabawkową. No ale teraz możemy już sobie wszystko tutaj pooglądać i to jest właśnie ta naklejka, która jest za duża. No tutaj jest wciśnięta, tutaj mi wystaje, nie miałem gdzieś pod ręką skalpela, żeby to dociąć. Niedobrze. Ale bardzo fajnie zostały rozwiązane tematy konstrukcyjne, no bo zwróćcie uwagę, że te dwie wypraski z narzędziami, które się pojawiły, bardzo fajnie tworzą te elementy, które tu się pojawiają i to nie jest tylko jeden taki motyw. Podłoga jest zrobiona w fajny sposób, bo mamy tutaj bardzo dużo skosów i rzeczywiście może te przejścia nie wyglądają zbyt idealnie, ale one dzięki temu oddają taki bardzo fajny, charakterystyczny kształt. To zabudowanie jest naprawdę w porządku. System Halo no, jest zrobiony podobnie jak i w serii Speed Champions. Co do naklejek, to powiem tak. Można się czepiać, że jest ich tak dużo, ale z drugiej strony ja przywykłem do nich w serii Speed Champions, tylko że tutaj mamy też trochę inny typ naklejek. No bo zwróćcie uwagę na tę naklejkę. Ona łączy kilka różnych klocków i pamiętam, że jeszcze dawno, dawno temu Cobi coś takiego robiło. W tym momencie Cobi robi tylko nadruki i od czegoś takiego odeszli, ale nadal, no ja po prostu w Speed Championsach do naklejek jestem przyzwyczajony, więc tutaj po prostu te naklejki są dla mnie rzeczą absolutnie normalną, tylko że irytującą właśnie z tego powodu i z tego powodu. Za to minus, no bo tutaj to po prostu będzie się z upływem czasu niszczyć i też te naklejki no tak nie idealnie przylegają, one też lekko gdzieś tam odstają, trzeba je poprawić i wtedy mamy na przykład takie brzydkie przesunięcie jak tutaj, ale sam model mi się podoba i rzeczywiście jeśli jesteście fanami F1, jeśli te modele wypuszczane przez LEGO to dla Was za mało, to i taką alfę sobie możecie na półce naturalnie postawić. No a tak wygląda ta plakietka. No i zobaczcie, jest nadruk, jest. I teraz tak to ustawiam specjalnie pod światło, żebyście mogli zobaczyć, że na tym tile'u mamy tłoczenie i to jest naprawdę bardzo fajny smaczek. Tak samo jak podobała mi się ta plakietka kolekcjonerska w Mercedesie AMG, tak samo podoba mi się taka mała plakietka. No, fajny bajer, gdyby jeszcze tutaj była dokładana jakaś taka plakietka z numerem, że wiecie, wszystkie modele byłyby numerowane, to już w ogóle byłaby petarda, ale naprawdę uważam, że nie ma się do czego przyczepić. Tak wygląda to jeszcze od spodu, pewnie Was to interesuje. No, podłoga jest zrobiona z wielu elementów, no ale wiecie, to ma być model kolekcjonerski, niezabawkowy, więc zaznaczam jeszcze raz, raczej do stania na półce niż do bawienia się.
Duże zestawy z Cady przyzwyczaiły mnie do tego, że to są naprawdę nietuzinkowe konstrukcje, czasem zbudowane w taki sposób, że lepiej na nie patrzeć niż się nimi bawić. No i tutaj też czuję taki vibe. To jest zdecydowanie model, który ma zdobić półkę i tak sobie teraz patrzę na ten bolid na żywo i na pudełku i rzeczywiście to wygląda podobnie, tylko że po prostu na pudełku można mieć taki obraz, że to są nadruki. Nie są i to zaznaczam i bardzo mocno to akcentuję. Te naklejki potrafią być lekko upierdliwe i też mocno Wam zaznaczyłem te na oponach plus jedna niefortunnie nie do końca dobrze wycięta według mnie. Lekko mnie zirytowały, ale sam bolid mi się podoba. Pod kątem wymiarów mogliście zobaczyć, jak to się ma do skali Speed Champions. No a ta tabliczka, która jest drukowana i tłoczona, to naprawdę fajny smaczek. I myślę, że teraz w Wasze ręce oddaję werdykt, czy warto wydać na taki model 80 zł. Uważam, że nie jest to mocno przesadzona cena, ale wolałbym chyba zapłacić dychę więcej i po prostu mieć nadruki. Choćby na tych oponach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!